Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj, jako mamy taki piękny, świąteczny klimat, tutaj pięknie pada śnieżek, no to postanowiłem, że porozmawiam sobie o tym, kiedy dokładnie te dwie nowe postacie wbiją do gry. Jedną w sumie już wiadomo, no bo oczywiście jest to Edgar, no i jego dostajemy w nagrodach, a już znamy kolejność wszystkich nagród, o tym też wam zaraz dokładnie powiem, jak nie wiecie, spokojnie. No a druga postać, czyli Byron, no to tego w sumie dokładnie nikt nie wie, kiedy ona zostanie dodana, a twórcy troszkę to zdradzili, kiedy on będzie, więc koniecznie oglądajcie do końca, żeby po prostu przekonać się, jaka to będzie data. Kto może zostawia pod tym filmikiem od razu łapeczkę w górę, mordki, będę mega wdzięczny każdemu, kto zostawi teraz lajkacza. Wierzę, że każdy prawdziwy widz to zrobi i będzie kozacko. Oczywiście też nikogo nie zmuszam. Oprócz tego możecie zasubskrybować mój kanał, dołączyć do naszej ananasowej armii. Bardzo chciałbym wbić tutaj pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, nie wiem, czy się uda przed końcem roku, szczerze może być ciężko, ale walczymy, nie poddajemy się. Jak nie, to na początek nowego roku może by się udało, zobaczymy. Jeszcze napiszcie w komentarzu, kiedy waszym zdaniem wyjdzie Byron, czyli nie ten darmowy Edgar, tylko ten drugi zadymiarz Byron. Yy, więc no, śmiało piszcie w komentarzu. A teraz będę już startował z filmem. A więc dobra, jak wiecie, mamy już kolejność tych wszystkich nagród, które będziemy dostawać po kolei przez trzynaście dni. Yy, no i jakby nie patrzeć, no już kilka z nich dostaliśmy. Yy, więc można sobie bez problemu obliczyć, kiedy i w jaki dzień będzie dostępny Edgar, czyli ten darmowy zadymiarz, którego właśnie dostaniemy. Yy, no i zobaczcie, dzisiaj jak to nagrywam mamy wtorek i dzisiaj wszedł update i dzisiaj dostaliśmy Big Boxa. Wy też to chyba oglądacie dzisiaj, bo raczej to dzisiaj wrzucę, więc dzisiaj mamy Big Boxa. Jutro, czyli jest to szesnasty, dostaniemy y, oczywiście PowerPointsy, chyba coś takiego było. Y, następnie mamy kolejny dzień i jest to siedemnasty i wtedy dostaniemy token doublery. osiemnastego dostaniemy Megaboxika, a dziewiętnastego właśnie dostaniemy Edgara, czyli naszego zadymiarza, więc bardzo fajnie i tutaj macie potwierdzenie, że właśnie jest to dziewiętnasty, więc koks. Musimy poczekać jeszcze tylko cztery dzionki, no i będziemy mieli naszego nowego zadymiarza i będziemy mogli sobie bez problemu powbijać darmowe puszki, bo zawsze te początkowe pucharki są darmowe do wbijania, bo są mega łatwe, po prostu wiecie, o co chodzi. No niech ta M zdednie w końcu, ja nie mogę. Dawać mi ją, dawać mi ją, <laughs> jeszcze mnie zabije pewnie. No nie, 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 to się nie dzieje, to się nie dzieje. Dobra, zabiłem ją, dobra. Więc to jest pierwsza taka rzecz, co do Edgara. I teraz uwaga, Byron, to też jest mega ważne. No i okej, co do Byrona, nie wiem w ogóle, czy tak się go czyta, co nie? Możecie mi napisać w komentarzu, jak wy czytacie jego nazwę. Ale kiedy on wyjdzie, bo tutaj o to wiele osób pyta. No i ten zadymiarz, kiedy wyjdzie, to odpowiedź jest naprawdę bardzo prosta. Wystarczy, że dokładnie przesłuchaliście Brawl Talka, no to możecie sobie tam zobaczyć, że sami twórcy powiedzieli, że ten zadymiarz będzie mityczny i wyjdzie dzień po aktualizacji, czyli aktualizacja była dzisiaj i z tego wychodziłoby, że ma wyjść on jutro. No szczerze, nie wydaje mi się, żeby twórcy sami nas kłamali, no bo raczej to jest oczywiste, że jak mówią, no to tak będzie. Chociaż też wiemy, że zdarzają się wyjątki i ciekawi mnie tutaj jedna rzecz, która mnie troszkę też niepokoi, bo zobaczcie, zazwyczaj jak wychodzi nowy zadymiarz, no to tutaj na końcu w tych właśnie, gdzie się nie ma tych zadymiarzy, to jeszcze jest ten dodatkowy nowy zadymiarz, który ma wyjść i jest odliczanie do niego, za ile on będzie, nie? No to z tym właśnie Byronem by takiego czegoś nie było, skoro ma wyjść jutro. I to mnie troszkę właśnie tak martwi, ale no i tak to wierzę twórcom. Powiedzieli tak w Brawl Talku, macie tutaj nawet wcześniej wam pokazywałem screena, no to tak musi być, co nie?
Generalnie zobaczymy, jak to będzie, no ale mi się wydaje, że na luziku y, jutro właśnie wbije ten zadymiarz. Oby, oby w sumie. Ja zrobię na niego jakiś opening, na pewno zobaczcie, mam tutaj przygotowaną dużą skrzynkę, mega skrzynkę, dużą skrzynkę i skrzynkę zadymiarzy. Wbiję może jeszcze z te dwie skrzyneczki i będzie już w ogóle mega fajnie. No i mam nadzieję, że mi kurde dropnie, bo nie pogardziłbym takim właśnie nowym zadymiarzem, tym bardziej mitykiem, co nie? No i dzisiejszy odcinek taki krótszy, chciałem wam tylko przekazać właśnie takie proste info, mam nadzieję, że wam się podobał. Jak tak, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę i subika. Wbijajcie też na mój główny kanał, mordki, bo to jest bardzo ważne. Jutro o dziesiątej trzydzieści wlatuje tam kozacki odcineczek, właśnie też z nowego update'u z Brawla, z takimi pewnymi rzeczami. No sami zresztą zobaczycie, nie będę wam spoilerował, ale na pewno wam się spodoba. Będzie tam też w tym filmie konkursik, więc śmiało was zapraszam. E, możecie też właśnie wpadać na moje inne social media, jak między innymi Instagrama czy Facebooka. Do wszystkiego linki macie podane w opisie, śmiało zapraszam. A teraz będę się już żegnał, widzimy się w następnych filmach. Siemanko mordki, cześć!